Dzień dobry, wracamy. No normalnie maraton, no ale akurat tak dobrze się trafiło z misjami, że są dosyć relaksujące, więc wspominając, gramy na weteranie, trochę na challenge'u, bo jak umrę, to zaczynam misję od początku i używam tylko zapisów, które są zrobione przez grę, manualne nie. Bez zbędnego gadania, ruszamy na nowo. Nie, przecież ty dostałeś. Tak jakby.
Hurry up, get moving!
No i ruszam się, no kurde.
How do you like that, Franz?
Tutaj bardziej narażenie na damage.
Don't let up, huh?
Kurde, nie widziałem go normalnie. Idą na wszystkich, tylko nie na mnie, nie?
You can try and hit me in hell.
Oczywiście strzeliłem go przez przypadek. Życie. Dobra.
Keep them coming.
Nie, no. Dobra, chyba się go nie da zniszczyć, zanim on nie zniszczy naszego. Tak to wygląda troszkę. Okay.
Good shooting.
Okay. A tu będą wybiegać chyba?
You can try and hit me in hell.
Oj, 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 oj. Nie, nie tak to planowałem. Nie ma zapisu jeszcze, ojej. Dobra, będę musiał być bardziej uważny. Tak sobie po prostu leciałem tak na whatever.
How do you like that, Franz?
Się okazało, kurde.
Dobra. O, czyli jak mogę go ocalić, to czemu on wcześniej nie umarł na strzała? A ja w niego on. Dobra, no to tutaj to już... Szanujmy się, tutaj na pewno zdechnie.
You can hide Hitler in hell. How you like that, Franz?
A? No i dostał. Nie wiem, czy on żyje, czy nie żyje? Nie, płonie, dobra. Nie no, kurde. Celowałem prosto w niego i w co dostał? W skałę dostał, kurde. Musiałem poprawić miejsce, jak siedzę. No, co to miało być? No, naprawdę, to ma jakieś przyciąganie do nie wiadomo czego. Nie? Jestem zdenerwowany.
Watch out, more to go.
Ech. No, frustracja.
You can hide Hitler in hell.
No, chyba wydaje mi... No, nie trafiłem go, nie? O, nie widziałem, jak drugi przejeżdżał. O kurde, dobra. Trafiłem go, całe szczęście. O! Nie. A. Dobra. A to co mnie tutaj normalnie jeszcze kurzy? Uff. O, dobra. Całe szczęście. No. Wala mnie pohamowanie dość. Uff. Dobra.
Widziałem go. To chyba wszyscy. Mam nadzieję wielką.
How do you like that, huh?
Okej.
Good shooting. You can Heil Hitler in hell.
Okej, nie dobra, żyję. Fajnie, dobra. Fajnie, wszystko żyje. Tylko na szczęście nie wróg. Mam nadzieję, że nikt mnie tu już nie zaskoczy. A wygląda na to, że jest ok. A tutaj się nie da niestety, to jest niewidzialna ściana. Chyba? Albo po prostu można uszkodzić tylko tak. Tak. Ta widoczna część jest niezniszczalna. Dopiero trzeba uderzyć w dół. No zrobili tak, żeby z daleka nie można było tego rozwalić. To ma sens, nie? Dobra. Kolejna dość szybka misja, też niecałe 8 minut, choć przypadkiem uruchomiłem, gra skraszuje. No, także koniec, widzimy się wkrótce w następnym odcinku, tak.